Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze Jurassic World Evolution. Powracamy do tej gry po ponad 2 latach, głównie z jednego powodu. Chciałem was poinformować, że ta gra jutro, czyli 31 grudnia, będzie za darmo na Epiku. A przynajmniej powinna być, jeśli wierzymy liście, która wyciekła jakiś czas temu, bo jak do tej pory wszystkie gry się sprawdziły. W każdym razie my dzisiaj zbudujemy niebezpieczny park rozrywki, w którym dinozaury nie będą jedynie siedziały w klatkach. Przerywamy transmisję, by nadać ważny komunikat. Ten gość, którego oglądacie, jest poszukiwany za liczne morderstwa. A nie, to przepraszam, pomyliłem kartki. Ten gość, którego oglądacie, właśnie wbił 100 tysięcy subów. Co to oznacza? W sumie nic, poza tym, że w sobotę 2 stycznia o godzinie 19 odbędzie się Nagi Stream, czyli długo już zapowiadany specjal właśnie za wbicie 100 tysięcy subów. Jeśli chcecie wiedzieć, co tam się będzie działo, musicie się pojawić. A teraz wracamy do filmu. Tak prezentuje się mapa, którą oczywiście tutaj zmienimy, żeby powstał prawdziwy, piękny park rozrywki, gdzie ludzie pozornie będą bezpieczni, a później wszystko się okaże. Tędy tam już coś odjeżdża na razie. <laughs> Jedzie po pierwszych klientów. Tutaj ludzie przyjadą, nie będą się spodziewali tego, co tu nastąpi. Dobra, mam wizję. Musimy ściągnąć ludzi, żeby chcieli tutaj w ogóle przyjeżdżać, prawda? Więc usuniemy sobie wodę. Tutaj zrobimy taką, powiedzmy, dolinę. Zobaczymy, ile w tej grze w ogóle da się zmniejszyć teren, bo chciałbym taką prawdziwą dolinę tutaj zrobić, taką dziurę. No i jest taka oto dziura, prawda? Na pewno lepszej nie widzieliście, moi drodzy. Teraz oczywiście będziemy chcieli stawiać hotele. Może niekoniecznie w tej dziurze, tylko trochę wyżej. Dobra, powstaje pierwszy hotel. Będziemy tutaj chcieli doprowadzić kolejkę, żeby ci ludzie nie musieli daleko chodzić. To będą biznesmeni, bo ten hotel będzie bardzo drogi, bo to wiecie, tam z widokiem na dinozaury od razu. Teraz jeszcze tylko to ogrodzić. Proszę bardzo, mamy dwa hotele dla najbogatszych z apartamentów z widokiem, prawda, na dinozaury, których w sumie jeszcze nie ma. Dobra, kogo chcemy wrzucić? Myślę, że muszą to być w miarę bezpieczne dinozaury, bo ludzie nie płacą za to, żeby umierać, prawda? Dajmy tu na razie roślinożerne. Jeszcze upiększymy, dodamy wysepkę i tutaj będzie piękne drzewo, pod którym będą się mogły chować te dinozaury przed ludźmi. Idzie pierwszy dinozaur, uwaga! Jest majestatyczny, bezpieczny, dla bogatych ludzi. Widzicie, oni wszystko ze swoich apartamentów będą mogli oglądać, bez wychodzenia z domu. O, ten taki nieśmiały. Patrzy tak, czy jest tu jakaś gruba bulwa, czy mogę wyjść? I wychodzi. Chyba bezpiecznie. Pojawili się pierwsi goście. Jeszcze nie mam za dużo atrakcji, ale skoro chcecie tu być, to zapraszamy. O, mówiłem? Schował się pod drzewem. On nie chce, żeby go oglądali. Oj, Komfort coś tutaj nie działa. Za mało dinozaurów. On chce więcej kolegów. Spokojnie, kolego, zaraz się tym zajmiemy. Nie, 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 co ty robisz? To nie, to tak nie może być. Ludzie nie płacą za to, żebyś ty się przez płot przebijał, gościu. Musimy go uspokoić. Oddział od zadań specjalnych już leci na miejsce. Ucieka! Kurde, gościu, chodź tu, panie. Zaraz ciebie strzelimy i cię uśpimy, bo spokojnie, ja go tylko usypiam. Ja nikogo tutaj nie morduję w tej grze, tak? Proszę na mnie nie krzyczeć. Dobra, ja muszę dbać o bezpieczeństwo moich ludzi. Przynajmniej na razie, póki ten park się nie rozwinie. To jest jeszcze za mało znany park, żeby ludzie sobie mogli tak umierać. Dobra, będzie spał teraz. Dinoś wraca do końca, a my naprawiliśmy już chyba płot. Tak, tam jadą, naprawili. Jeny, spokojnie, panowie. O, patrzcie, jak sobie ładnie jedzą. No, teraz to już powinni tam ogarnąć sytuację i ludzie mogą sobie oglądać, jak dinusie jedzą, prawda? Wow, ej, gdzie wy się tam przepychacie? Halo, trochę kultury. O nie, co się znowu dzieje? To miał być niebezpieczny park, ale jeszcze nie w tej chwili. On mi ludzi pozabijał. Ty miałeś być roślinożerny. Ty miałeś być bezpieczny, kurde. Stratował mi ludzi. No nic. Może się nikt nie dowie. Zabijemy wszystkich, nikt się nie dowie, że tutaj coś się stało. <laughs> Wyjechali na wycieczkę, jeszcze nie wrócili do domów. Ej, zostaw moje samochody. Uwaga, rzuca się. Dobra, przebiegł obok na szczęście. O, dobra, uśpiony. W dziwnym miejscu. Zbudowałem nowe miejsce dla dinozaurów. Tutaj będą takie duże dinozaury, które będzie można podziwiać z kolejki. O, proszę, tak się prezentuje całe to miejsce. Bardzo duże i dużo wody mają. Jeśli chodzi o kolejkę, <laughs> mamy pewien problem. Będzie przejeżdżała przez hotel praktycznie. No to są takie tańsze mieszkania. Jeny, ci moi pracownicy to naprawdę palą się do roboty. Spokojnie, panowie, czy tam panie, nie wiem, kto tam jeździ tym samochodem. Na spokojnie, bo zaraz rozwalicie mi dinozaury. Albo siebie przy okazji. A wy tylko jedziecie wymienić jedzenie. O, proszę, jak dinozaury czekają na jedzonko, proszę bardzo. Mam nadzieję, że będą wdzięczne. Ej, o nie, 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 nie podjeżdżajcie. Uciekać! Nie, co za chłop! Dostał jedzenie i jeszcze bije mi ludzi, no. Te dinozaury wcale nie są bezpieczne, naprawdę. A niby roślinożerne. Czas w końcu dokończyć tę kolejkę, żeby ludzie mogli sobie jeździć i oglądać wszystkie dinozaury z góry. Dobra, jeszcze chwila i zaraz połączymy całą kolejkę. Uwaga, czy się uda? Jest, bo już się bałem, że będzie zbyt krzywo czy coś. Udało się, kolejka gotowa. Idzie pierwszy dzielny klient. Robimy jazdę testową. Patrzcie, jakie widoki. Macie coś takiego w domu? Nie macie. A tutaj jak najbardziej. Wystarczy tylko przyjść za jedyne, nie wiem, ile tam 10 tysięcy dolarów do mojego parku i wszystko będziecie mieli. Ej, jakiś dinozaur jest chory. O, ten tutaj. Dopiero co wyszedł, wszedł do wody i ma przeziębienie. Gościu, nie wchodź do wody, jak ty się od razu przeziębiasz. Co ty taki delikatny? Przepraszam, przyjechał mój oddział do zadań specjalnych.
Dobra, przynajmniej wyleczone, ale <laughs> nie są zadowolone. Jeny, dobra, już wychodzimy, spokojnie. Spokojnie! No te dinozaury to nie lubią nas. W tym miejscu będziemy obserwować legalne walki dinozaurów. To będzie taka rywalizacja. Tu zrobimy górkę i damy tam jedzenie. Proszę bardzo, tu będzie kuska i dinozaury będą sobie rywalizować o tę kuskę. Czy ona będzie przywiązana? Już nie pamiętam. A nie, ona będzie biegała sama z siebie. No dobra, to nieważne. To jednak na tym wzgórzu nic nie będzie. <laughs> Idzie pierwszy drapieżnik. Uwaga, uwaga. Co nam powiesz, kolego? Jak na razie tak prezentuje się ten wspaniały park. O, będzie pierwsza bitka. Uwaga, uwaga. Co ten robi? Poszedł spać. Okej, nie krępuj się. Proszę państwa, przed wami pierwszy Indominus Rex. Czy jesteście na to gotowi? Pierwsza bitka! Mały się rzucił. Dobrze, mały ale wariat, tylko że już drugi Indominus Rex idzie. Jak się wydzierają. Uwaga, czy to będzie bitwa 2 na 2, okej. Małe kontra duże. Kto to wygra, moi drodzy? Obstawiajcie w komentarzach. A swoją drogą, ludzie tutaj sobie jadą i mogą podziwiać w tej kolejce teraz bitki dinozaurów, prawda? No wiadomo, tam bliżej byłoby lepiej, ale tam to są droższe bilety. Kolejka jest darmowa, już taki jestem, prawda? I mogą sobie jeździć i tam w oddali biją się dinozaury, chociaż obecnie tak się patrzą na siebie bardziej niż się biją. Może kiedyś zaczną. A tu zbliżamy się do miejsca, w którym mamy te takie małe dinozaury, które były chore przez chwilę. O, ktoś ma mało życia. No cóż, jednak się biją. Oho, uwaga, tu coś słyszę. Są! Ukryły się. Spiskują! Ja wam mówię, one spiskują, one chciały uciec. No cóż, mały zginął. Przejdźmy do niebezpiecznej części naszego parku. Ludzie będą mogli podziwiać te wspaniałe dinozaury, jeżdżąc sobie tutaj obok nich w takich specjalnych kulach. Nie, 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 jeszcze nie teraz! Gdzie, co ty robisz, kolego? Nie, nie wolno! O, proszę, ludzie jadą w kulach, oglądają Indominusy Rexy, prawda? O, już nas widzą, o. <laughs> Zobaczył nas, no to nieźle, moi drodzy. Dzień dobry. My tu tylko sobie przejeżdżamy. Przeszedł obok chyba. Ojejku. Jakie to straszne. Panie, co mówiłem o niszczeniu murów? Uwaga, ludzie! A ten tam, zobacz, ściana się psuje. To nie jest tak, że tam jest dinozaur po drugiej stronie. Idziemy dalej. No cóż, mamy poważny problem. Wow, jak gościu poleciał. Co tam się wydarzyło? Stratował mi wszystkich ludzi. No tak, teraz to się nie wypłacę znowu. Nikt tego nie widział. Nikt nie umarł. Co ty robisz? Jedzie oddział od zadań specjalnych, proszę się przesunąć. W tej grze dinozaury mogą stratować ludzi, ale twój samochód, a w żadnym wypadku, kolego. Teraz tylko szybko wjechać, naprawić ten mur. Uwaga, dobra, naprawiony bardzo ładnie. I gdzie są moje dinusie? Halo, halo. Tam coś widzę, dobra. Dzień dobry.
Co tu się... Biją się! A nie wiem, co zrobimy. Może zdjęcie po prostu? Jak się biją te dinozaury? Uwaga, uwaga. Poczekajmy. O! Dobry moment. Atakują się. Ile pieniędzy zrobiliśmy? Powracamy do przejazdu naszą wspaniałą kolejką. Tutaj widzimy kolejne dinusie. Jeden sobie siedzi na wyspie, drugi w wodzie, prawda? Bardzo duży teren, kolejny idzie do lasu za potrzebą, nie przeszkadzajmy mu. W tym miejscu mamy najdroższy kompleks, hotele z widokiem na dinozaury. Chociaż z tego co widzę, ludzie wolą stać i patrzeć w innym kierunku, albo nie wiem co tam, robić sobie zdjęcia. No, nie poradzisz, bogaci są, mogą robić co im się podoba, prawda? Tutaj jest bezpiecznie, nic się złego nie dzieje. Ej, co ludzie robią w środku z dinozaurami? <laughs> Jak wy się tutaj dostaliście, co? Proszę naprawić ten płot, mam pewien pomysł. Ej, co ty robisz? Czy to był taniec godowy? Ludzie, <laughs> lepiej uciekajcie, on chyba nie chce was zjeść. Ej, na spokojnie. Nie. No, gościu, gościu. Te samochody trochę kosztują, tak? Proszę się uspokoić. O! Chyba mnie zrozumiał. Dobra, uciekaj stąd. Mam dla moich dinusiów ludzkie mięso, mam nadzieję, że będą zadowoleni. Ale wpadłem na genialny pomysł, moi drodzy. Zwabimy ludzi do środka, na razie wszystkie dinusie są uśpione, a później zamkniemy wszystko i zobaczymy, co się wydarzy. Ludzie będą jak ta koza. Ten tu sobie śpi w ciekawej pozycji, nażarł się i teraz śpi, a może na co innego czeka. Poczekajmy, aż trochę ludzi się nazbiera. No cóż, usuwamy drogę, zrobimy ogrodzenie i zobaczymy, jak ludzie zaczną panikować. O ile w ogóle zdążą panikować, bo może szybciej zostaną zjedzeni przez te dinozaury. Czy jesteście gotowi na to, co zaraz nastąpi? Rozpoczynamy prawdziwe show dla najbogatszych ludzi, którzy za to zapłacili. O, a temu to się akurat umarło. No cóż, <laughs> mówi się trudno. Ludzie panikują? Czy wy biegniecie do tego martwego dinozaura? Ej, <laughs> czy wy go nie widzieliście? On tam leży cały czas. Nasi ludzie nie są zbyt inteligentni, inaczej nie daliby się tutaj zamknąć. O, a ten? Jak wleciał mu w głowę. Ej no! Co to za bezczeszczenie zwłok? No gdzie wy chcecie się ukryć? Tu nie ma miejsca, moi drodzy. Tu mamy takie igrzyska śmierci. Ej, dlaczego wy się ze sobą bijecie? Znowu stratowali mi ludzi, ale w sumie o to chyba tutaj chodziło. Więc ja nie będę narzekał. I poleciał szukać mięsa. Niestety ludzie zaczęli opuszczać mój park i z tego co widzę, ci, którzy są w środku, nie muszą z niego wyjść, po prostu zaczynają znikać sami z siebie, co jest trochę przykre. Ale co moje dinusie się nabawiły, to ich, prawda? Mam nadzieję, że tej koleżance też się podobało, póki żyła. Lepiej mnie nie denerwujcie, bo skończycie tak jak ona.